Siemanko, z tej strony Czoklet i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I witam was po raz kolejny w Minecraft Sims, jak żeby inaczej. Siedzimy sobie właśnie na naszym super, ekstra takim mua, mua, wyremontowanym idealnie pokoiku. No dobra, słuchajcie, ostatnio w mieszkanku mieliśmy pustki, ponieważ zostaliśmy okradzeni przez kogoś. Tym ktośem najprawdopodobniej jest e, jakiś Mike, którego widzieliśmy e, w przedostatnim odcinku e, przy szpitalu. No i teraz, słuchajcie, jest kwestia, co z nim zrobić? Czy znajdziemy go? Czy go nie znajdziemy? Czy może w końcu policja się za niego wzięła? Zaraz się... Yy... Panie Pablo, proszę mi nie wchodzić tak bez pytania do domku, dobrze? Czy może pan na przykład wyjść z mojego domu, proszę? No co za wredny koleś, dobra. Mam cię na oku, ziomek. Mam cię... Gdzie jesteś, Pablo? Hej. Mam cię na oku. Gdzie jest moja żona? Niech moja żona ma go na oku. Halo, żonko. Żonko, chodź, chodź za mną. Ojejku, nie stay here. Follow me. Chodź, chodź, zobacz na tego gościa. Patrz na tego kolesia. Zobacz. Pilnuj go, dobrze? O, jak się przestraszył, he? Mnie się nie boi, ale mojej żony się boi. No właśnie, no właśnie, dobra, w takim razie, yy, drogi koleżko sympatyczny, drogi koleżko sympatyczny, proszę mi tutaj wyjść i się nie kręcić. Co tu robi? No, nie mam pojęcia, o co chodziło. No ale okej. Ogólnie bardzo dawno nie było, słuchajcie, live'a z Minecraft Sims. Nie było tego live'a, ponieważ jeszcze nie dokończyliśmy wątku... Ojejku, znowu radiowóz stoi tam, gdzie nie powinien. Ponieważ nie dokończyliśmy, słuchajcie, wątku z tym złodziejem, a nie chciałbym robić live'a w momencie, kiedy mamy niedokończoną historię. Tak więc myślę, że możemy pójść i zapytać się policjanta, czy coś się zmieniło. Czy może znaleźli gościa, czy może nie znaleźli. Halo, halo. Panie policjancie, który nie wiem czemu nazywa się Jachimozo. Drogi panie policjancie, czy masz mi coś do powiedzenia na temat sprawy kradzieży w domu?
Jakiej kradzieży, o czym pan mówi?
Mm, jak to jakiej kradzieży? To jest jedyna, jedyna sprawa, która została zgłoszona od miesięcy w tym miasteczku. Okradziono mi dom, byłem u pana.
Nie kojarzę, abym z panem rozmawiał.
Jak to pan nie kojarzy? Byłem u pana dosłownie kilka dni temu. Zgłaszałem, że okradli mnie, że jest źle i w ogóle smutek i... Mówiłem też panu, że jest jakiś Mike, który gdzieś tam był przy szpitalu i on wygląda na podejrzanie. Halo, co, co jest takiego ciekawego tutaj w tej ścianie? Proszę pana, co pan... Znowu się pan patrzy na golema? No nie patrzy się pan na golema, o co chodzi, no?
Proszę pana, była kradzież w domu.
Spokojnie, która kradzież?
Jak to która kradzież? No, były inne kradzieże?
Nie tylko panu okradli dom, proszę pana.
E, były inne kradzieże?
Halo, panie policjancie, właśnie otrzymaliśmy zgłoszenie o kradzieży. Okradziono mieszkanie w bloku.
Co? Jak to? Gdzie?
Na parterze, ostatnie drzwi na prawo.
Słyszał pan? Na parterze w ostatnim mieszkaniu w bloku też okradziono czyjś dom. Niech pan idzie i, i sprawdzi. Może to jest ten Alex. Halo, panie policjancie. Widzę, że pan niezbyt jest chętny do współpracy. No dobrze, to może słuchajcie, sami to sprawdzimy. Eee, ostatnie mieszkanie na parterze. Dobra, zaraz zobaczymy, gdzie jest ostatnie mieszkanie na parterze. Ostatnie mieszkanie na parterze to było mieszkanie. Halo, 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 halo. Nie patrzcie na tego Szymka tutaj. Eee, tutaj jest ostatnie mieszkanie, chyba tak, zobaczcie. Dobra, w takim razie yy, przechodzimy w tryb Sherlocka Holmesa. I zobaczymy, czy może złodziej zostawił jakieś ślady. Mamy wyważone drzwi i mamy pustkę w tym mieszkaniu, naprawdę nic tu nie ma. Tu chyba była kuchnia. E, tu jakieś były łóżka, z tego co pamiętam, jak budowałem te, e, te bloki, ale drzwi nie ukradł, ale za to ukradł, ukradł nawet kabinę prysznicową i kibel i wszystko. Zobaczcie, jest pusto. Masakra. Dobra, zostawił jakieś żaluzje. To jest bardzo dziwne. Zostawił też pochodnie. Pochodni nie ukradł, ale nie zostawił też żadnego śladu, słuchajcie. Więc jest nieciekawie. Chwila, chwila, chwila. Chwila, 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 chwila. Tu nie ma szyby. Zaraz pewnie napiszecie w komentarzu: no co ty nie powiesz, czoklet? Tu nie ma szyby. I w takim razie złodziej musiał wyjść tędy. Tylko gdzie poszedł? Gdzie poszedł? E, tu jest wszędzie trawa, tu jest wszędzie trawa, ale tu nie ma trawy. Czy to jest przypadkiem wydeptana ścieżka, która zaprowadzi nas bezpośrednio do gościa? No dobra, słuchajcie, nie może być tak łatwo, niemożliwe, żeby było tak prosto. Idziemy. Mm, tutaj jest bajorko, więc tutaj chyba nie. Tu mamy niedźwiadka. Dobra, niedźwiadek nam chyba nic ciekawego nie powie. Niedźwiadku, czy powiesz nam coś ciekawego? Chyba nam nie powiesz nic ciekawego, prawda? No, no nie, nie, nie powie nam nic ciekawego. Tak więc tu jest szpital ogólnie, czyli tak jakby to są okolice grasowania pana Majka i zobaczcie, mamy idealnie wydeptaną ścieżkę. Tam był ostatnio ten, ten nasz gość, póki nie uciekł. Mamy nawet most. Okej, okej, to jest dziwne. Tam był wcześniej nasz Mike. Tu gdzie stoi ten niedźwiadek, tam go spotkaliśmy w poprzednim odcinku.
Teraz chwila. Yy, p, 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 czy to było tu wcześniej? Tego tu chyba wcześniej nie było, wiecie? W takim razie... No właśnie. No właśnie. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Co tu się dzieje? Co tu się... Oho! Patrzcie na to. Patrzcie na to, ja tam nie podchodzę. Słuchajcie, ja tam nie podchodzę, bo zaraz gość mnie w coś wkręci, albo mnie pobije, albo coś. Ja najpierw idę, słuchajcie, zbierzemy całą grupkę ludzi, zbierzemy grupkę guardów, którzy nam pomogą. Ja sobie wyłączę game moda, wezmę sobie jakiś mieczyk i słuchajcie, trzeba będzie gościa po prostu unieszkodliwić, trzeba go będzie obezwładnić. Yy, najlepiej ironowym mieczem, yy, wiecie, żeby nie było, ojejku, walnąłem sobie aż w mikrofon z podniecenia. Dobra, w takim razie game mode zero. Mamy survival mode i teraz wezwijmy ludzi. O matko, ale mnie zlagowało coś. Teraz tak, ty koleżko, follow me. Ty koleżko, follow me. Ty koleżko, follow me. Ale was tutaj jakieś zgromadzenie, kurcze. Ty koleżko, follow me. Ty też możesz followować. Dobra, ile was tu jest? Tu jeszcze jest jakiś gość. A to nie gość, to gościuwa, przepraszam bardzo. To jest pani, pani, e, e, obrońca, nie guard, e, strażnik, o. Brakowało mi słowa. Dobra, taką ekipką chyba możemy iść, z taką ekipką nikt nam nie podskoczy, to jest kurczę, ekipa, powiedziałbym inne słowo, ale powiem ekipa w pierniczu. <laughs> I lecimy, słuchajcie, rozprawić się z Majkiem. Nie, nie możemy pozwolić, żeby ktoś tam tutaj okradał dom. Już, już kij z naszym domem. No słuchajcie, mnie to nie obchodzi. Ja mogę sobie zawsze domek odbudować, ale biednych ludzi, biednych mieszkających w bloku, gość okrada, to jest po prostu, słuchajcie, ej, nie teleportuj mi się tutaj. To jest po prostu, słuchajcie, to jest chamstwo, naprawdę. I zobaczcie, tu jest jakiś barierek, ile tu jest takich dziwnych przejść. Dobra, panie Majku, panie Majku, słuchaj. Nabroiłeś, bardzo dobrze o tym wiesz, więc lepiej poddaj się, ziomek. Lepiej się nam poddaj. Czy to jest mój samochód? Czy to są moje rzeczy? Czy to są moje kuchenne itemy? Dobra, kolego, chcesz się... Ło, ło, dobra, ej, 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 zio, ej, ziomek! Ziomek, ziomek, ziomek! Nie, halo! Ej, nie bij mnie, ej! Gościu, gościu, ja mam mało... What? Dobra, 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 aj!
Koleś jest dobry, koleś jest dobry, słuchajcie. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie możemy pozwolić, żeby jakiś Mike nas zabijał, słuchajcie. Nie możemy na to pozwolić. Wracam szybko. Wracam, biorę itemki i musimy gościa po prostu zmiażdżyć z powierzchni ziemi. Zmieść go musimy po prostu. Nie pozwolam to, kolego Majku, kolego Majku, tylko ty masz mój mieczyk, a ja cię tak troszeczkę niezbyt mogę bić bez mieczyka. Więc ja sobie mam mieczyk, dobra. Ale guardy, no czemu, czemu go nie bijecie? Bijcie go, bijcie go, bijcie go! Szybko, no! Czemu wy się nimi zajmujecie? Dobra, dobra, czekajcie. Y, i ostatni hit. O! Tak. Dobra. Dobra, słuchajcie, i po Majku, po Majku, słuchajcie, nie ma kolesia, nie ma kolesia już. Nie ma kolesia, miałem tyle itemków dziwnych, czekajcie, schowajmy je, żeby tutaj nie przeszkadzały. No i dobra. W takim razie, słuchajcie, uratowaliśmy świat przed złem, mamy nasz własny samochód. Więc to ten Mike nam ukradł samochód, czyli to nie nasza zaginiona córka. Co my tu dalej mamy? Jakąś mikrofalówkę, telewizory, monitory. Jakaś deska do prasowania, zobaczcie, ile tu jest rzeczy. Nie wiem, które rzeczy są moje, a które nie. Słuchajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wy tutaj, guardy, w ogóle idźcie sobie, ja was tutaj zwolnię. Możecie sobie robić, co chcecie. Move freely, move freely, move freely, move freely i ty move freely, czyli rusz, róbcie sobie co chcecie, nie chodźcie za mną. Aha, ty jeszcze ziomek zostałeś, move freely. A ja teraz muszę ogarnąć, które rzeczy są moje, a które rzeczy nie są moje. I tak szczerze to nie mam pojęcia. Słuchajcie, czy moglibyście mi jakoś podpowiedzieć? Właśnie, patrzcie, ja wam tutaj pokażę wszystkie itemki, a wy mi napiszcie w komentarzu, które z tych rzeczy są moje, a które nie, bo naprawdę nie mam pojęcia. Te szafki mi się wydają, że są z mojej kuchni. Stół chyba nie, ale mikser jest chyba, laptop jest, te monitory to są chyba ode mnie z komputera. Te kanapy chyba nie. Tak samo deska do prasowania też mi się wydaje, że nie. Zegar może być mój. No i samochód mój. Ten czarny samochód nie mam pojęcia, czy jest. Komuś musieli ukraść. Tylko teraz tak, samochodem stąd nie wyjedziemy. Musimy zrobić game... O matko, ale muszę się wykrzywiać, żeby na klawiaturze pisać, bo mam mikrofon. Zresztą, zresztą wam pokażę, patrzcie, mikrofon mam tak, że jak chcę coś pisać na klawiaturze, to nie mogę przez mikrofon ręki przełożyć i muszę o tak <laughs> pisać. Dobra. Eee, ale już bez, bez tutaj gadania. To musimy zniszczyć, słuchajcie, to zniszczymy, żeby wjechać samochodem spokojnie do naszego domu. Tutaj te blokady też. I tam jest jeszcze, co to w ogóle było? Chwila, co to jest?
Czy to jest przepychacz? <laughs> Co on tu robił? Dobra, jeszcze tylko te blokady. Zrobimy sobie miejsce na wyjechanie samochodem i słuchajcie, bierzemy samochód. Zap- musimy zaprowadzić go do naszego mieszkanka. A na końcu, gdy już go zaprowadzimy, pójdziemy do policjantów i powiemy, że to my wymierzyliśmy sprawiedliwość. I miejmy nadzieję, że nie, nie wsadzą nas do więzienia za, za zabicie gościa. <laughs> Ale nie. Powiedzmy policjantom, że go nie zabiliśmy, tylko że obezwładniliśmy go. O, i że obezwładniony jest tam, a jak pójdą i zobaczą, że gościa nie ma, to najwyżej stwierdzą, że uciekł. O, o, to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł. Tak więc mam nadzieję, że y, posterunek policji jest dwadzieścia cztery godziny w ogóle. Kto tu wjechał radiowozem w kiosk? Halo? Czemu ten... Czemu ten samochód policyjny był w kiosk wjechany? Dobra. Halo, halo, panowie policjanci, widzę, że nie śpicie, tak więc panie kolego, obezwładniłem naszego y, złodzieja. Tak więc ja, Polish Chocolate, znany też raczej jako po prostu Czoklet, obezwładniłem gościa po, i stwierdziłem, że to on był odpowiedzialny za wszystkie kradzieże w naszym mieście. Proszę o medal i jakiś może puchar albo dyplom za zasługi. Słucham, czekam na oklaski.
Czy jest pan świadom, że zepsuł pan cały plan policji? Planowaliśmy obławę na tego mężczyznę, a teraz nie dowiemy się, kto z nim współpracował.
Eee, okej. Aha. Czyli zepsułem, zepsułem państwu całą... Aha.
Teraz jego współpracownicy są na wolności.
Ups. To ja się... To ja może wyjdę i... Może zakończmy ten temat. Yy, może wezmę sobie kucyka, to do... Ten kucyk do mnie mówi. Dobra, nie, nie, to ja odchodzę. Ja się już tutaj dziwnie czuję. Yy, wolę iść do domu, słuchajcie, spokojnie, jest noc. Yy, zakończyliśmy nasz bardzo pracowity dzień. Yy, pozbyliśmy się Majka. To jest, to jest podstawa, to jest najważniejsze, że pozbyliśmy się Majka, już nikomu więcej nic nie ukradnie. I słuchajcie, możemy w końcu zacząć robić live z Minecraft Sims albo jakieś kolejne odcineczki, tak więc jeśli macie jakieś propozycje, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcineczku, to też możecie dać znać. I ja bardzo chętnie, słuchajcie, bardzo chętnie posłucham waszych propozycji. No i dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Możecie też wejść na Instagrama, na Snapchata, który mi ostatnio na telefonie nie działa, więc nie ma żadnych snapów, ale możecie mnie tam zafollowować, jak ktoś tam mówi na, na Snapchacie, obserwować. Yy, możecie też wejść na moje musicali, które macie w opisie i możecie też wejść na fanpage'a i możecie wejść na grupę na Facebooku Serwerka Czokleta. Linki do wszystkiego macie w opisie. Najbardziej polecam wam dołączyć do grupy facebookowej, bo tam jest najfajniej, najwięcej rzeczy się dzieje i najwięcej rzeczy możecie się dowiedzieć. No dobra, w takim razie dzięki jeszcze raz za oglądanie.
I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Cześć!